Tradycyjnie na wstępie gorące pomeczowe opinie szkoleniowców. Trener zespołu gości pan Marcin Kluska.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że był to y, trudny mecz zarówno dla jednej, jak i drugiej dru- drużyny. Mało było y, gry w, w piłkę takich płynnych akcji, więcej było takiej walki w, wręcz i spotkanie oparte trochę na, na fazach przejściowych. Co do przebiegu spotkania, na pewno zdecydowanie lepiej tutaj gospodarze rozpoczęli to spotkanie i, i to oni byli tą drużyną, która była lepsza, jeżeli chodzi o, o pierwszą część meczu. W drugiej połowie uważam, że to nasz zespół przejął inicjatywę i, i dominował na, na boisku. Więcej czasu spędzaliśmy w, w ataku pozycyjnym. Oczywiście mimo to, że byliśmy w ataku pozycyjnym, to też nie ustrzegliśmy się błędów, bo przeciwnik kilka razy wychodził i mógł zamknąć ten mecz. Wydaje mi się tak na gorąco, że z mojej perspektywy, że na pewno zabrakło nam częstszego wprowadzenia piłki w, w pole karne, bo utrzymywaliśmy się tą przy piłce w bocznych sektorach boiska, jednak zabrakło tego właśnie tej większej ilości prób wprowadzenia tą, tej piłki w, w pole karne, bo było nas tam zwyczajnie mało, a jeżeli już się znajdowaliśmy, no to na pewno w takich kluczowych momentach brakowało nam pazerności, tak żeby zdobyć tą bramkę wyrównującą. Myślę, że dla nas, jako dla zespołu, mógłby to być mecz taki na typowe zero zero i właśnie zdobycie tej bramki w, w końcówce, co pomogło nam się, co pomogłoby nam się odbudować. Tak się jednak nie stało. Na pewno musimy wykrzesać sobie jeszcze większą wolę walki, determinację i, i ambicje, żeby odwrócić to, co aktualnie prezentujemy i wejść na, na poziom na poziom wyższy, na, na poziom taki, który ta drużyna jest w stanie prezentować w, w każdym meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. O głos poprosimy trenera gospodarzy Dariusza Rudzkiego.
Dzień dobry, witam wszystkich. No, mogę tylko potwierdzić słowa, słowa trenera, że mecz to był, ciężko też było te płynne akcje, bo, no bo boisko widzieliśmy jak, jak wyglądało, a tu paradoksalnie chciałbym też pochwalić nasze służby, które dbały o to boisko, bo, bo nie jesteśmy klubem jednosekcyjnym, tylko wielosekcyjnym. Wiem, że tydzień temu był turniej, turniej futbolowy, który boisko mocno ucierpiało. Wczoraj grały dziewczyny z ekstra klasy kobiet, dzisiaj my graliśmy i to boisko wyglądało źle, ale myślę, że gdyby nie wysiłek chłopaków taki codzienny, nie tylko dzisiejszy, wczorajszy, tylko przez cały tydzień, to, to, to boisko naprawdę mogło się nie nadawać w ogóle do gry, więc tutaj szacunek dla, dla chłopaków. Wiadomo, boisko, boisko grząskie to też determinowało to, że, że tych faz przejściowych było dużo, szczególnie w drugiej połowie.
Pierwsza połowa mm, dobra w naszym wykonaniu, oczywiście po strzelonej bramki przeciwnik zagrał trochę odważniej i, i mieliśmy trochę problem, żeby zamknąć piłkę, żeby wyjść, wyjść trochę wyżej i, i były takie, takie mikroszanse, z, z których mógł przeciwnik skorzystać, ale uważam, że ta pierwsza połowa była pod kontrolą, pod kątem posiadania, pod kątem zabezpieczenia. Dobrze to wyglądało. Druga, druga no już przeciwnik nie miał, nie miał za bardzo mm, nic do stracenia, więc poszedł wyżej. U nas trochę zabrakło utrzymania piłki po odbiorze, zarządzania tym odpowiednio i napędzenia ataku szybkiego, bo, bo, bo mieliśmy ku temu y, okazję, ale, ale ta, ten transfer pozytywny trochę u nas, u nas kulał. Byliśmy w obronie niskiej, mimo tego, że przeciwnik chyba tylko jeden strzał Hebla z rzutu wolnego. Generalnie czuliśmy się nieźle w tej obronie niskiej, mimo że, że mamy w pamięci te mecze, w których ostatnio graliśmy i traciliśmy te, te bramki, to w tym meczu było w miarę, w miarę pod kontrolą i cieszę się, że wygraliśmy, bo to różne te końcówki ostatnie w naszym wykonaniu były, były dwa mecze, w których traciliśmy w ostatniej akcji, teraz dwa mecze, w których dowozimy ten mecz. Na pewno musimy lepiej, lepiej dowozić te, te końcówki pod kątem zarządzania meczu, czyli zamykać mecz może szybciej jakąś sytuacją, bo też mieliśmy do tego okazję i tu mamy na pewno nad czym pracować. No niemniej na pewno cieszymy się, bo, bo, bo zwycięstwo nad, nad, nad Stalówką też nas pomogło, żeby się wywindować, dołączyć do grupy, która ma piętnaście, szesnaście, osiemnaście punktów, a, a tam w tym kierunku mierzymy. Teraz dla nas najważniejsze, żebyśmy, żebyśmy złapali serię, bo trochę ostatnio gramy tak od ściany do ściany, po dobrym meczu znowu mamy trochę zjazd i, i tu już taka ważna rola nas, na sztabu, żebyśmy, żebyśmy dzisiaj się oczywiście cieszymy, bo w piłce to jest bardzo ważne, żeby, żeby, żeby się cieszyć, ale, ale jutro wtorek, środa już, już myślimy nad tym, żeby, żeby w Łodzi w niedzielę zagrać podobnie, solidnie przede wszystkim, a mamy też jakby przestrzeń do tego, żeby się w różnych fazach poprawić. Także dziękuję.
Dziękuję. Jeśli są pytania do szkoleniowców, proszę uprzejmie.
Łukasz Bielski, Beskidzka dwadzieścia cztery kropka p l. Do dwóch trenerów pytanie, bo to taka ciekawostka, że dzisiaj pierwszy raz w sezonie Rekord na zero z tyłu, a Stal po raz pierwszy w sezonie bez gola z przodu. Więc rozumiem, że tutaj pan trener Rekordu pewnie potwierdzi, że ta, ta defensywa była kluczowa w tym spotkaniu.
No tak się, jeżeli chodzi o, wiadomo, ten moment, w którym straciliśmy Konrada, jest nieodzowny i, i, i szukaliśmy takiego optymalnego rozwiązania, jeżeli chodzi o obronę. Wskoczył Janek, który też długi okres czasu nie grał i, i wygląda coraz, coraz lepiej. Był, myślę, że jeden z takich fundamentalnych zawodników w tym meczu, nie przegrywał pojedynków. No śmialiśmy się w, tak naprawdę, że jak jest jedna ze słabszych defensyw, gra z najlepszą ofensywną, pewnie zagramy na zero z tyłu. No i tak rzeczywiście, rzeczywiście było. No, liga jest pełna paradoksów. Możemy wygrać jeden, drugi mecz i, i, i Liga jest tak wyrównana, że, że, że po prostu z każdym można mecz wygrać, z każdym można mecz przegrać, więc, yy, więc no dzisiaj zanotowaliśmy, fajnie, że zagraliśmy na zero z tyłu. Cieszę się, bo ostatnio ta gra obrona naprawdę nieźle wygląda, na Resovii wyglądała naprawdę bardzo, yy, bardzo solidnie. Uważam, że zespół Beskidzie, mimo że straciliśmy dwie bramki, to też tam z akcji za dużo się nie działo, pomijając końcówkę, więc ta obrona zaczyna nam dobrze funkcjonować. Yy, no i kwestia tego, żeby utrzymać taką, taką pazerność i, i tego gola, mm, jeśli chodzi o ofensywę.
I komentarz trenera zespołu gości.
Co do tej, do tego właśnie, że Stalówka w tym meczu nie zdobyła żadnej bramki. Myślę, że na, na pewno w jakimś stopniu może to być spowodowane zmianą struktury w, w ataku, którą dzisiaj, dzisiaj graliśmy, bo dotychczas graliśmy w ustawieniu jeden trzy cztery trzy, a w tym meczu w związku z absencjami, jeżeli chodzi o kartki oraz kontuzję Damiana Oko, przeszliśmy na ustawienie to jeden cztery trzy trzy i chcieliśmy właśnie naszych skrzydłowych, czyli Olaf i Hubert, żeby byli szeroko i próbować tam napędzać poprzez pojedynki jeden do jeden na jeden, żeby wchodzić w, w ten sposób w pole karne i nie do końca nam się to udawało, w szczególności w pierwszej połowie, gdzie ta duża grupa naszych piłkarzy znajdowała się właśnie w bocznym sektorze zamiast w polu karnym, więc to taka jedna z przyczyn na gorąco może być, dlaczego nie udało się w tym momencie, w tym spotkaniu zdobyć bramki.
Czy ktoś z Państwa jeszcze? Proszę uprzejmie.
Panie trenerze, pierwsze pytanie. Jak długo będzie trwała absencja Damiana?
Czekamy jeszcze na informację. Rezonans będzie najprawdopodobniej na początku tygodnia, ale z takich, z tego co wynika, no to myślę, że to może być co najmniej dwa tygodnie lekko.
No właśnie wspomniał pan dzisiaj ty, o tych problemach ze względu na kartki, no i też wypadł Damian przed meczem. Trochę ta dzisiaj eksperymentalna obrona, musiał pan troszkę to pokleić jakoś, stąd też ta zmiana ustawienia, jak pan wspomniał. A jak pan oceni dzisiaj grę w ogóle tej formacji obronnej, no i przede wszystkim Igora Fedejki i Mateusza Tyburczego?
Znaczy, jeżeli chodzi o, dziękuję trenerze, jeżeli chodzi o funkcjonowanie naszej obrony w, w tym meczu, to w obronie przestrzeni schodziliśmy z powrotem na, na piątkę, gdzie Kuba Niedbała pełnił rolę centralnego stopera, a całą formacją obronną zarządzał Krystian Getinger, który też pełnił dzisiaj rolę kapitana i uważam, że bardzo dobrze Krystian zarządzał, jeżeli chodzi o, o linię obrony, bo dawał tym młodym chłopakom dużo, dużo wsparcia, bo dla Igora to jest drugi mecz w tym sezonie od, od pierwszej minuty i patrząc na jego czas spędzony w klubie, to w ciągu tej rundy rozegrał więcej minut niż przez ostatnie trzy czy cztery lata, więc na pewno to nie było dla niego łatwe. Mateusz Tyburczy uważam, że też solidnie. Początek pierwszej połowy był trochę taki, bym powiedział, poddenerwowany, ale z biegiem czasu gdzieś te wybory zazwyczaj proste okazywały się skuteczne i uważam, że jak na tak eksperymentalną linię obrony, gdzie Krystian zazwyczaj gra jako półlewy stoper bądź lewe wahadło, to poza tą jedną bramką, gdzie popełniliśmy błąd w, w kryciu przy dośrodkowaniu, to spisywaliśmy się całkiem nieźle i, i przeciwnik, w szczególności w tej drugiej połowie, no nie tworzył zbyt wielu okazji.